Dlaczego panele fotowoltaiczne pracują lepiej w niższych temperaturach? Niska temperatura sprzyja pracy półprzewodników w panelach, zmniejszając opór elektryczny i umożliwiając płynniejszy przepływ energii elektrycznej. Dzięki temu proces konwersji energii słonecznej w elektryczną zachodzi bardziej wydajnie. Zimne klimaty są bardziej optymalne dla wydajności paneli słonecznych. Uważa się, że średnio każdy stopień Celsjusza w upalny dzień obniża sprawność paneli fotowoltaicznych o zero przecinek czterdzieści pięć procent. Im niższa temperatura na zewnątrz, tym lepiej dla wydajności produkcji energii. Wydajność paneli fotowoltaicznych określa się w warunkach S T C, czyli takich warunkach standardowych, w temperaturze dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Każdy stopień poniżej tej wartości to większa wydajność paneli fotowoltaicznych, a każdy stopień powyżej to niższa sprawność panela fotowoltaicznego.